Witajcie wszyscy, Katarzyna Długosz, kanał proamdancer. To ja czasem odpowiem na Wasze pytania, a tutaj taki film z serii DanceTalk. <laughs> To jest taka seria, gdzie chcę się podzielić z Wami swoimi przemyśleniami odnośnie uczenia się tańca. Ten tytuł został podpowiedziany przez pewną inteligentną osóbkę, także dziękuję, pozdrawiam. Jak widać, słucham się rad i słucham się ogólnie. Także to takie filmy z gatunku DanceTalk też będą się pojawiać. Także jeżeli chcecie, to zapraszam. I w dzisiejszym filmie chciałam się z Wami podzielić takim przemyśleniem moim, które dotyczy treningu i jakby możliwości ekspresji w tańcu, bo ja dzisiaj właśnie, <laughs> ta wypowiedź jest strasznie skomplikowana i to zdanie jest trudne. Zacznę od początku. Jak dzisiaj trenowałam i próbowałam zrobić sliding doors, to uczyłam się tego sliding doors z takiego filmiku, który nagrała pani Anna Kowalowa, którą uwielbiam i oglądam bardzo często. I generalnie dla mnie ona mówi w sposób przystępny, łatwy, filmy są krótkie i bardzo chętnie z nich korzystam. I czasem do nich zaglądam. I dzisiaj właśnie trenowałam sobie sliding doors zgodnie z tym filmem pani Anny Kowalowej. I powiem Wam, że wyszło mi, że jakby już teraz powiem poważnie, w moim przypadku, może to będzie też dotyczyło Was, taka zmiana jakości tańca i nauka tańca bardzo mocno i tego, co chcę pokazać w tańcu, jest związana z panowaniem nad moim ciałem, no to jest zbyt duży ogólnik, ale od ogółu do szczegółu, otóż z balansem. Ja, wiecie, no uczę się już tego tańca trochę, tak, parę lat minęło, a cały czas wszystkie moje, tak sobie dzisiaj uświadomiłam, że wszystkie moje domowe treningi zmierzają ku eksploracji tego, jak ja czuję swoje ciało, aby mieć świetny balans. Bo jeżeli ja będę miała świetny balans i jeżeli będę mogła wystać dane pozycje, ale nie w sposób wymuszony, tylko swobodny, no to i nie będę się bała, że gdzieś przelatuję i upadam, to wtedy będę lepiej tańczyć. Przepraszam, zerkam, to w tle leci muzyka i właśnie słuchajcie teraz, zaraz wam pokażę, co się zaczęło, nie wiem, czy będzie widać. Widać? To jest Dirty Dancing. Może kiedyś Wam o tym opowiem, ale powiem Wam, że Patrick Swayze to jest po prostu ktoś, w kim ja się zakochałam mając lat, nie wiem, chyba 8 i nie odkochałam się do dzisiaj. Uwielbiam ten film.
I myślę, że to właśnie przez ten film ja tak bardzo się wkręciłam w taniec, tak później, nie? Ale generalnie no, znam ten film na pamięć, po prostu uwielbiam Patryka i uwielbiam ich i tą całą energię. Przepraszam. Wróćmy do tej eksploracji tańca, bo właśnie jak dzisiaj ćwiczyłam sobie, ćwiczyłam ten sliding doors, to to, co pokazywała pani Kowalowa, wydawało mi się takie, no nie jakieś szczególnie skomplikowane. Rozumiałam, co do mnie mówi, rozumiałam ten angielski, jakby próbowałam zrobić te ruchy i nagle okazało się, że ja rozumiem, że trzeba zrotować, unieść obcas, zrotować nogę, przenieść trochę ciężaru, jakby dokonać określonych akcji, czy w określony, piękny sposób poprowadzić stopę, kiedy już, no powiedzmy, zamykamy slajd, czy domykamy. Ale wyszło, że ja nie mogę tego zrobić, bo po prostu się chwieję i upadam, tak? I ona też poruszyła ten temat bycia w balansie, żeby nie przelatywać do przodu i poruszyła go w kontekście przemieszczania kręgosłupa i bycia na obu stopach. I kiedy ona powiedziała o tym byciu na obu stopach, być może to będzie dla Was też taka cenna wskazówka, to ja pomyślałam, jak zaczęłam jakby, <laughs> przeniosłam mózg do stóp, ja tak lubię, że sobie po prostu chciałam poczuć moje stopy, jakby skupiłam się na tym, żeby tak naprawdę sobie powiedzieć, dlaczego ja z tym balansem mam taki kłopot, to wiecie, doprowadziło mnie to do takiego odkrycia, że ja za mocno pointuję stopy, napinam te stopy i kiedy oddaję ciężar przenoszę ciężar z nogi na nogę, to on za długo zostaje na przykład na palcach tej stopy, która jest wystawiona, a za mało idę na śródstopie. I nie wiem, czy to jest, nie wiem, napiszcie mi, co ty myślicie, jak wy wzbogacacie swoją wiedzę, żeby być bardziej w balansie, czy to w ogóle jest problem dla Was? Pytam się tutaj kolegów i koleżanek amów, bo no, tancerze pro to raczej mają bardzo wyćwiczone chyba te mięśnie głębokie i w ogóle, ale czy moi koledzy i koleżanki z proamu, czy Wy macie z tym problem, tak? Czy Wy macie problem z balansem? Bo ja jak obserwuję, oglądam nagrania taneczne, to ja widzę, jak te ruchy na przykład długo wybrzmiewają w takcie, jak tancerze potrafią w każdy takt muzyki wypełnić jakimś przeciągłym ruchem, czy tam delikatnymi zmianami w ciele. I myślę sobie, że wiele z tych zmian, jak na to patrzę, to nie wydaje mi się takie trudne, a potem nagle staję i okazuje się, że nie mogę ich zrobić, bo nie mogę skierować uwagi do tej części ciała, jakby eksponować ruchu w tej części ciała, w której bym chciała, bo zwyczajnie przepadam, upadam, lecę, tracę balans. I dzisiaj właśnie takie moje odkrycie było, i to być może Wam się przyda, moim kolegom, koleżankom, jeśli macie kłopoty z balansem, Żebyście troszeczkę bardziej poczuli swoje śródstopie i żebyście po prostu popracowali trochę nad śródstopiem swoim, w sensie na śródstopiu. Żebyście próbowali poczuć przenoszenie ciężaru przez śródstopie. Teraz wiecie, jak o tym mówię, to myślę sobie, że głupia ja, bo miałam kiedyś nawet od Huberta takie ćwiczenie, które właśnie pomagało mi poczuć, jak układa się ciężar mojego ciała, jak ja balansuję właśnie i pracuję śródstopiem. I bardzo Wam to polecam. I to jest takie moje dzisiejsze odkrycie, że poprzez próby tańczenia z taką ładną, obciągniętą stopą, taką wystylizowaną, wiecie, takie nosę zrobiłam, z taką obciągniętą stopą, ja troszkę za mało pracuję z samym śródstopiem, czyli za bardzo jakby na przykład za dużo tam jest palców, a za mało śródstopia. Nie wiem, czy to nie jest zbyt pokręcone, ale jakby jestem bardzo ciekawa, co Wy macie do powiedzenia na temat balansu i jeżeli macie jakieś na przykład ćwiczenia, które wykonujecie taneczne, czy tam no niekoniecznie taneczne, które Wam pomagają w balansie, to ja bardzo, bardzo chętnie Was posłucham, bo powiedzcie, podzielcie się. Oczywiście też wiem, że na balans, na takie moje poczucie balansu bardzo wpływają mięśnie nóg, te z tyłu, tam u góry, pod pupą, które mamy, żeby też nimi pracować, żeby po prostu nimi jakby przemieszczać się. Zaraz ktoś powie oczywiście mięśnie korpusu, mięśnie brzucha, bo i pleców, i łopatek. No cały człowiek wpływa, żeby mieć balans. Ale z takich, powiedzmy, jakichś takich moich dzisiejszych odkryć, to naprawdę próbowałam się poczuć tak jakby te moje stopy, ale właśnie nie palce, tylko to śródstopie miało prawie cały czas kontakt z podłożem. I jeżeli na przykład gdzieś pointowałam nogi, czyli odrywałam je, to tak naprawdę to były sekundy na wykończenie, a potem zanim generowałam jakiekolwiek kontynuację, zanim kontynuowałam ruch, albo zanim próbowałam przenieść ciężar, to starałam się, aby te palce zostały zluzowane i aby śródstopie położyło się ładnie na parkiecie i żeby to tym śródstopiem łapać balans, żeby tak jakby zakotwiczyć to śródstopie, a tens ściągnąć z palców. Nie wiem, czy to w ogóle nie jest zbyt takie, wiecie, naciućkane, co tutaj Wam powiedziałam, ale powiedzcie, co myślicie i jeżeli macie swoje zajawki na ten temat, to chętnie posłucham, napiszcie, powiedzcie, co myślicie o swoich stopach w tańcu. <laughs> Dobra, no to czekam, no to bardzo proszę i pozdrawiam, buziaczki i subskrybujcie mój kanał.